Praca, hobby, dzieci. Masz wiele na głowie, więc Twoja drukarka powinna być bezproblemowa, bezprzewodowa, szybka i wydajna. Brzmi dobrze? W takim razie przedstawiam Epson EcoTank L sto dziesięć pięćdziesiąt. Wyobraź sobie jakieś trudne zadanie. Może to być wykres, na którym drobne szczegóły lub odwzorowanie kolorów gra istotną rolę, plakat, tabela lub prezentacja. Wysoka rozdzielczość i jakość będą dla Ciebie mega istotne. Albo druk na dużym formacie, A trzy dajmy na to. Żaden problem. A może praca dyplomowa na sto stron, przy której liczy się duża szybkość i pojemność podajnika. Przecież nie będziesz co chwilę wstawać, żeby dołożyć jej papieru, ani czekać całe wieki, aż skończy zadanie, bo ci termin minie. Ale w każdym z tych scenariuszy chcesz, by drukowanie było ekonomiczne. sześć tysięcy czterysta stron w czerni i pięć tysięcy sześćset w kolorze na startowym zestawie atramentów to chyba dobry wynik, nieprawdaż? Najważniejsze, że całym tym drukowaniem wygodnie zarządzasz z aplikacji Epson Smart Panel, oczywiście bezprzewodowo, a funkcja Wi-Fi Direct pozwoli Ci machnąć ręką nawet na awarię internetu. No przyznaj, robi wrażenie z każdej strony. Epson EcoTank L sto dziesięć pięćdziesiąt. Kup na media expert kropka p l, w naszej aplikacji lub w sklepie stacjonarnym.